Informacja o stanie realizacji zadań oświatowych w roku szkolnym dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym w powiecie skarżyskim była jednym z kluczowych tematów poruszonym na październikowym posiedzeniu Rady Powiatu Skarżyskiego. Przygotowany pod kierunkiem Jolanty Garbali, członka zarządu powiatu, kilkunastostronicowy dokument jest, najkrócej mówiąc, sprawozdaniem z tego, co udało się osiągnąć w lokalnej oświacie w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy w czterech priorytetowych obszarach, które zostały ustalone w obowiązującym od dwa tysiące ósmego roku programie polityki oświatowej w powiecie skarżyskim na lata dwa tysiące ósmy dwa tysiące jedenaście.
Obowiązek przedstawiania informacji o stanie realizacji zadań oświatowych za poprzedni rok szkolny nakłada od tego roku na samorządy ustawa o systemie oświaty. Ustawa nie określa ani formy, ani zakresu tej informacji. Ja, przygotowując tą informację, uwzględniłam trzy obszary. Pierwszy obszar to sprawozdanie z realizacji ustawowych zadań organu prowadzącego, drugi wyniki matur i egzaminów zawodowych i trzeci obszar realizacja zadań lokalnej polityki oświatowej. Poprzedni rok szkolny dla naszego organu prowadzącego był bardzo dobrym rokiem. Skończyliśmy reorganizację szkół ponadgimnazjalnych. Przed nami jeszcze zmiany w zakresie szkolnictwa specjalnego. Zrobiliśmy remonty na ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Mamy zaplanowaną i już ogłoszono przetarg na budowę hali sportowej przy pierwszym liceum ogólnokształcącym. Był to bardzo dobry rok. My jesteśmy jako zarząd bardzo zadowoleni, oby ten przyszły również był podobny.
Na co więc warto zwrócić szczególną uwagę, przeglądając sprawozdanie? Poza ogólnymi statystykami pokazującymi aktualną liczbę szkół i placówek kształcenia specjalnego oraz liczbę uczniów w szkołach ponadgimnazjalnych i informacjami na temat kierunków kształcenia młodzieży oraz wyników egzaminów maturalnych, interesująco przedstawia się wykaz programów unijnych realizowanych w dwa tysiące ósmym i dwa tysiące dziewiątym roku w szkołach podległych powiatowi skarżyskiemu. Nie ulega wątpliwości, że pod względem zdobywania środków unijnych rośnie zaangażowanie i aktywność szkół, a dokonania na tym polu są już imponujące. Tylko w ubiegłym roku w ramach programu Leonardo da Vinci Uczenie się przez całe życie realizowane były cztery projekty na łączną kwotę ponad czterystu dziesięć tysięcy złotych. Dzięki uzyskanym środkom uczniowie zespołu szkół ekonomicznych mogli odbyć staże zagraniczne w Niemczech, a uczniowie zespołu szkół technicznych rozwijać i podwyższać kwalifikacje zawodowe według standardów Unii Europejskiej. W tym roku wartość projektów realizowanych przez szkoły podległe powiatowi jest dwukrotnie wyższa i opiewa na kwotę ponad ośmiuset trzydziestu dwóch tysięcy złotych. Realizowane są następujące projekty. Zagraniczne praktyki szansą dla przyszłych hotelarzy w osiąganiu europejskiego doświadczenia. Projekt Zespołu Szkół Ekonomicznych. Zagraniczne praktyki dla uczniów rozpoczynających naukę jako przyszli technicy informatycy. Projekt Zespołu Szkół Ekonomicznych. Zawodowe doświadczenie techników ekonomistów w Niemczech. Projekt Zespołu Szkół Ekonomicznych. Rolnictwo zamiast ropy naftowej. Historia i perspektywy. Projekt pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego. Ośmiel się być mądrym. Projekt trzeciego liceum ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica, którego realizację szkoła właśnie zakończyła. Wiedza naszym bogactwem. Projekt wdrażany od pierwszego września w Zespole Szkół Transportowo-Mechatronicznych. Z kolei w przyszłym roku w ramach programu Leonardo da Vinci Uczenie się przez całe życie realizowane będą dwa projekty Zespołu Szkół Ekonomicznych i projekt Zespołu Szkół Technicznych o łącznej wartości, uwaga, ponad dziewięciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Natomiast w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki na rozpoczęcie w przyszłym roku realizacji projektu pod nazwą Kształcenie zawodowe na miarę społeczeństwa wiedzy w powiecie skarżyskim czekają Zespół Szkół Technicznych i Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy. Wartość tego projektu to około sześćset tysięcy złotych. I na koniec jeszcze jeden projekt, którego realizacja rozpocznie się lada moment i będzie to największa inwestycja w powiatowej oświacie. Chodzi oczywiście o projekt pod nazwą Budowa hali sportowej przy pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Juliusza Słowackiego w Skarżysku Kamiennej. Na realizację tego zadania powiat skarżyski pozyskał blisko trzy miliony złotych. Wkład własny powiatu skarżyskiego w realizację tego projektu wynosi ponad cztery miliony osiemset tysięcy złotych. Wartość całego projektu to natomiast blisko siedem milionów osiemset tysięcy złotych. trzydziestego października dyplomy stypendystów prezesa Rady Ministrów odebrało trzydziestu jeden najlepszych uczniów szkół ponadgimnazjalnych z powiatów ostrowieckiego, starachowickiego i skarżyskiego. Uroczystość odbyła się w auli Zespołu Szkół Transportowo-Mechatronicznych w Skarżysku Kamiennej. Niezwykle utalentowani, pracowici i konsekwentni, a jednocześnie skromni. Tacy są młodzi ludzie, uczniowie szkół ponadgimnazjalnych z powiatów ostrowieckiego, starachowickiego i skarżyskiego, którzy na uroczystości w Skarżysku odebrali dyplomy stypendystów prezesa Rady Ministrów. Jest mi niezmiernie miło, że jako gospodarz powiatu skarżyskiego mogę w progach budynku Zespołu Szkół Transportowo-Mechatronicznych w Skarżysku Kamiennej gościć tak znakomitą młodzież, najlepszych z najlepszych, czyli stypendystów prezesa Rady Ministrów. To wielka radość i satysfakcja móc patrzeć na tak liczną grupę młodych ludzi, dla których wiedza stanowi wartość, o którą warto zabiegać i którą trzeba pielęgnować, mówił starosta skarżyski Jerzy Żmijewski.
Pielęgnujcie swoje talenty i umiejętności, a nagrodą będzie udana, lepsza przyszłość. Życzę Wam wszystkim spełnienia planów i marzeń, satysfakcji i radości, jaką daje zdobywanie wiedzy. Składam również wyrazy szacunku dla tych wszystkich, Którzy Was wspomagają, Waszym rodzicom, nauczycielom, wychowawcom, szkołom, przedstawicielom organów stanowiących. Jeszcze raz gratuluję i życzę wszystkiego dobrego. Zdobywajcie coraz to nowe sukcesy.
Następnie dalszą część uroczystości poprowadziła Małgorzata Muzoł, świętokrzyski kurator oświaty. Z jej rąk wyróżniona młodzież odbierała dyplomy i przyjmowała gratulacje.
Jest to stypendium, które nie jest tak prosto otrzymać. Zresztą sama liczba sto trzydzieści dziewięć osób na województwo świętokrzyskie najlepiej na to wskazuje. Aby osiągnąć te znakomite wyniki, musieliście dać bardzo dużo wysiłku, pracy, ale pewnie też bardzo często musieliście dokonywać niezwykle trudnych wyborów dotyczących zagospodarowania czasu, którym dysponujecie, podjąć trudne decyzje, czy spotkać się z kolegą, koleżanką, iść do kina, czy też poświęcić więcej czasu na naukę. Dzięki temu, że te wybory, których dokonywaliście, były już teraz właściwe, osiągnęliście taki ogromny sukces.
Dwunastce najzdolniejszych uczniów z powiatu skarżyskiego życzenia i gratulacje obok pani kurator oświaty składali poseł ziemi świętokrzyskiej Maria Zuba i starosta skarżyski Jerzy Żmijewski. Stypendyści powiatu skarżyskiego: Katarzyna Tusznio z pierwszego liceum ogólnokształcącego, Renata Kasprzyk z drugiego liceum ogólnokształcącego, Sylwia Głowacz z trzeciego liceum ogólnokształcącego, Małgorzata Szumielewicz z liceum ogólnokształcącego w Zespole Szkół Ekonomicznych, Milena Koneczna z Technikum numer dwa w Zespole Szkół Ekonomicznych, Sylwia Olejarz z drugiego Liceum Profilowanego w Zespole Szkół Ekonomicznych, Dawid Skurewicz z Technikum numer jeden w Zespole Szkół Technicznych, Małgorzata Król z Technikum numer trzy w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy, Norbert Niziołek z Technikum numer sześć w Technicznych Zakładach Naukowych, obecnie jest to Zespół Szkół Transportowo-Mechatronicznych, Agnieszka Chojnacka, czwarte Liceum Ogólnokształcące w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer cztery, obecnie Zespół Szkół Transportowo-Mechatronicznych, a także Marta Żurek z Technikum numer cztery w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer cztery i Monika Sikora z Technikum Zespołu Szkół imienia Henryka Sienkiewicza w Suchedniowie. Należy dodać, że Katarzyna Tusznio, uczennica pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego, swój dyplom odbierze osobiście z rąk premiera Donalda Tuska na listopadowej uroczystości w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w Warszawie.
Czuję się wyjątkowo.
Naszczycie powiatu, tą najbardziej intelektualnie docenioną, ale wyróżniającą się, został zauważony, ale jednocześnie życzyć wytrwałości.
Jest to dla mnie bardzo duży sukces. Cieszę się, że moje starania zostały docenione właśnie w taki sposób. To jest bardzo ciężka praca, ponieważ no, poziom jest dosyć wysoki, zwłaszcza w liceach i no, moje życie głównie Polega na nauce.
Jeszcze przed Wami jest dużo problemów,
I myślę, że to jest pewien klucz do sukcesu, bo chcę dostać się na dobre studia i żeby potem zapewnić sobie lepszą przyszłość. Nie chodzi nawet o y, samo stypendium, tylko o samo wyróżnienie, że y, ktoś po prostu doceni to, zobaczy, że są tacy ludzie, którzy, y, na którym zależy na nauce, nie traktują to, y, tego jako zwykłego obowiązku, tylko jako y, pasję.
Czujesz tremę przed wizytą u prezesa Rady Ministrów?
Czuję, bo strasznie nie lubię występować publicznie.
Nagroda prezesa Rady Ministrów to chyba ogromne wyróżnienie. Czy też tak odbierasz tą dzisiejszą nagrodę?
Tak, to jest dla mnie naprawdę wielkie wyróżnienie, w sumie pierwsze tego typu, które otrzymałem, także naprawdę bardzo jestem zadowolony.
Uważasz, że wiedza, nauka jest kluczem do sukcesu, do dobrej przyszłości, tak jak to dzisiaj mówił starosta skarżyski?
Tak, na pewno ta wiedza jest niezbędna do sukcesu później w życiu.
Stypendium Prezesa Rady Ministrów może być przyznane uczniom szkół ponadgimnazjalnych, których ukończenie umożliwia uzyskanie świadectwa dojrzałości. Przyznaje się je uczniowi, który otrzymał promocję z wyróżnieniem, uzyskując przy tym najwyższą w danej szkole średnią ocen lub wykazuje szczególne uzdolnienia w co najmniej jednej dziedzinie wiedzy, uzyskując w niej najwyższe wyniki, a w pozostałych dziedzinach wiedzy wyniki co najmniej dobre. Stypendium wypłacane jest w dwóch ratach. Pierwsza do trzydziestego listopada za okres od września do grudnia, druga do trzydziestego kwietnia za okres od stycznia do czerwca. Stypendium Prezesa Rady Ministrów jest wypłacane ze środków budżetu państwa i wynosi od pierwszego września dwa tysiące czwartego roku dwieście pięćdziesiąt osiem złotych miesięcznie.